Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać chłopców i hamak, który zrobiłam. I właśnie teraz Dyzio nie. Czy króliki wchodzą na hamak? Dyzio, wejdziesz tam? No wejdź. Jest! Słuchajcie! Hamak! <laughs> Niesamowite. Dyzio, widzicie? Kopię sobie tam, ale nie wiem, czy zejdzie, <laughs> bo po raz pierwszy włożyłam im ten hamak i chciałam trochę nagrać. Dyzio, jesteś wielki, nie? Właśnie pokazałeś wszystkim, że króliki też wchodzą na hamak, ale czy z niego schodzą? Pięknie. Dyzio wszedł, sprawdził hamak, czy się... Ach, gubię tutaj ostrość. Hamak, czy się sprawdzi? Zobaczymy. Myślę, że to będzie takie miejsce, gdzie będą kopać. Będą kopać, bo to nowe miejsce i o, zobaczcie, widzicie? Dyzio tutaj wącha, obwąchuje z każdej strony. Najlepiej by to rozwalił. <laughs> No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak długo się utrzyma i w ogóle, czy będzie to jakieś miejsce do leżenia. Nie wiem. Dyzio pokazał, że dał radę wejść. Tak więc chciałam tylko Wam to pokazać. Do usłyszenia w następnym odcinku. Jak Wam się podoba hamak, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. Do usłyszenia, pa!